Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 23 stycznia 2023 roku. I co, dzisiaj mamy powrót Birdie za tutaj 800 wraz tutaj ze stylem, dalej mamy drivera za 500, zestaw metalową maskę za 1200, jeśli mam Zadie, Zadie za 1200, metalousty za 1200, kolczaste maczugi za 800, dalej mamy Ruby za 1200 wraz tutaj ze dwoma stylami, dalej mamy pasiasty siekacz za 500, podniebne paski za 500, manekin za 1200 wraz tutaj ze stylem, dalej mamy łepetynę za 500, próby zderzeniowe za 300, dalej mamy tutaj skinki z nowego chińskiego roku, także tutaj wszystkie są, specjalista surwiwalu za 1200, komando płetwy za 1200, bulgoczący za 500, Pump Me Up za 300, Cy za 500, dalej mamy bioderka w ruch za 200, no i Naomi Osaka też nadal w sklepie, Marvel też tutaj nadal w sklepie. I czy mamy jeszcze dzisiaj coś nowego? Nie, także to już na tyle, jeśli chodzi o ten sklep. Także co, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, jako GG w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.